Rosja odrzuca możliwość rewizji warunków negocjacji z Ukrainą. Moskwa utrzymuje, że negocjacje muszą opierać się wyłącznie na warunkach uzgodnionych w Stambule, odrzucając wszelkie kompromisy, mimo zmian na froncie i znacznych zdobyczy terytorialnych Ukrainy. Przewodnicząca Rady Federacji Federacji Rosyjskiej, Walentina Matwijenko, oświadczyła dwudziestego czwartego grudnia, że Rosja jest otwarta na kompromisy w negocjacjach z Ukrainą. Podkreśliła jednak, że warunki przedstawione podczas rozmów w Stambule w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pozostają niezmienne. Matwijenko zaznaczyła, że Rosja nie odstąpi od tych warunków ani na jotę. W Stambule Rosja domagała się, aby Ukraina stała się państwem neutralnym, które nie będzie mogło przystąpić do NATO. Kolejnym żądaniem Moskwy było ograniczenie liczebności ukraińskich sił zbrojnych do osiemdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy, podobnie jak to nałożono na Niemcy traktatem wersalskim po pierwszej wojnie światowej. Rosyjskie żądania w Stambule były bardziej szczegółowymi wersjami ultimatum postawionego przez Putina kilka miesięcy przed pełnowymiarową inwazją. Obejmowały one demilitaryzację i neutralność Ukrainy. Matwijenko powtórzyła żądania Putina podczas corocznej telewizyjnej konferencji prasowej Linia bezpośrednia dziewiętnastego grudnia. Analitycy twierdzą, że w najbliższych tygodniach można się spodziewać podobnych oświadczeń ze strony wysokich rangą urzędników rosyjskich, zarówno dla odbiorców krajowych, jak i zagranicznych.